Witam Państwa w czwartek, 11 dnia lipca. To, co widzieliśmy w ostatnim czasie na eurodolarze, jest definitywnie wydarzeniem bezprecedensowym, ponieważ ruch o 360 pipsów ponad 8 godzin jest bardzo rzadko spotykanym ruchem, zwłaszcza że wszystko działo się w godzinach późnowieczornych i godzinach nocnych, kiedy to płynność na rynku była nieco niższa i wszystkie zlecenia stop loss prowadzone dla pozycji krótkich, jakie tutaj inwestorzy również posiadali, ci więksi inwestorzy posiadali od 3 tygodni, były po kolei realizowane, prowadząc do bardzo szybkiego i dynamicznego wzrostu, jaki zatrzymał się przy oporze 1,3167 do 1,32. Opór wyznaczony na podstawie ostatnich szczytów, przy których eurodolar zawracał. No i tym samym mamy tutaj dość ciekawą sytuację, bo z jednej strony widzimy cały czas tą ogromną formację głowy z ramionami i dodatkowo może tworzyć nam się tutaj taka mniejsza formacja głowy z ramionami, ale to prawe ramię musiałoby zostać jeszcze bardziej rozbudowane, czyli zajęłoby to zapewne znowuż kilka tygodni, czyli niewykluczone, że zobaczymy tutaj pewnego rodzaju trend boczny, podobny do tego, jaki obserwowaliśmy od drugiej połowy kwietnia, a więc te poziomy stanowią dość silne miejsce oporu, linia trendu poprowadzona po szczytach również, a to, co widzimy jeszcze na niższych interwałach czasowych, no to możliwość próby dobicia ponownego do tych poziomów z racji tego, że widzimy tutaj potencjalną korektę prostą, gdzie dolne ograniczenie kanału jest już przetestowane, już było testowane, a więc wybicie górą z takiego kanału mogłoby ponownie prowadzić rynek do tej strefy oporu. No, na wykresie tygodniowym cały czas kluczowe miejsce 1,2740, które nie zostało pokonane, byliśmy bardzo blisko, ale to nie zostało pokonane, została za to wybita linia trendu poprowadzona po szczytach, no i ta reakcja była bardzo, bardzo gwałtowna. No i również duże zmiany widzieliśmy na wykresie pary USD-PLN z racji ogólnie dużych zmian na parach z dolarem, ale tutaj widzimy, że już notowania USD-PLN wracają mniej więcej do środka tego całego przedziału wahań tygodniowych, bo to jest świeca tygodniowa, także dość spore wahania. I poziom 3,30 cały czas powinien tutaj być silnym wsparciem, a 3,38 silnym oporem, czyli można tutaj by oczekiwać też konsolidacji pomiędzy górnym ograniczeniem kanału a wsparciem w okolicach 3,30. No wciąż mimo wszystko z potencjałem do tego, że zobaczymy tutaj wybicie górą z tego kanału i realizację odwróconego RGR-a.
Interesująco prezentuje się wykres pary euro-jen. Z racji tego, że z jednej strony możemy mieć tutaj korektę prostą, która powstała po trendzie spadkowym, czyli ruch w dół i następnie fala A, B, C i teraz dopiero pierwszą z podfal w impulsie spadkowym, co wiązałoby się z tym, że po przekroczeniu poziomu 197,96 zobaczylibyśmy większą falę w dół do 125 około, czyli do tych lokalnych dołków. Natomiast z drugiej strony ten cały ruch od dołka też może być traktowany jako impuls, a następnie korekta pędząca ABC, w związku z czym pokonanie poziomu 131,09 powinno nas wynieść w okolice przynajmniej 133,76. Czyli też podsumowując, pokonanie któregoś z tych poziomów, albo 131,09, albo 127,96, powinno przynieść powstanie większego ruchu trendowego. I interesująca sytuacja także na rynku ropy, baryłka typu Brent testuje nam już górne ograniczenie w kanale wzrostowym. Widzimy, że ten impet wzrostowy maleje, już ta dynamika zwyżki nie jest tak duża jak wcześniej i dodatkowo można by tutaj doszukiwać się układu falowego z bardzo rozbudowaną tutaj falą czwartą jako korekta pędząca i teraz tworzącą się piątką. Dodatkowo na tych niższych interwałach czasowych, czyli w tym wypadku na interwale H4, można by tutaj obserwować nawet potencjalną formację klina, w związku z czym wybicie się z klina dołem powinno nas prowadzić przynajmniej w okolice 107 albo 105 dolarów za baryłkę ropy typu Brent. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.